Na razie, frajerze. Babko, poczekaj chwilkę, mam tu dla ciebie coś specjalnego. Nie zwracaj uwagi na tego trupa, co tu leży, wiesz. Słuchaj, ja mam urloczki. No, co prawda w Los Santos, no ale wiesz, zawsze jak padniesz, to będziesz miał rabat. Dla ciebie to na pewno dużo znaczy, jesteś w końcu zwykłym kurwa wieśniakiem, czy nie? <laughs> Ta, dobra, nara. Dobry.
Witam, człowieku.
Chciałbym e, kupić coś.
To nie teraz. Teraz zamknięte jest. Gdzieś tabliczkę?
A, ja. A, sorry, <laughs> sorki.
Ta, trzymaj się. Kurwa. Co ty robisz, człowieku?
Spokojnie! Wyjebał się, wyjebał się i chuj. Ten debil dostał klucze, kurwa, w stacyjce, odpalony motor. <laughs> Co za typek. Co on myślał, że ja nie umiem sobie podejść, kurwa, i yy, wsiąść na ten motocykl, na ten zwykły, kurwa, motorek? O kurwa, ja pierdolę! Zagapiłem się. Ten też się zagapił. Dobra, nie jestem jedyny. Y Na razie, frajerze.